To był świetny mecz Łady 1945 Biłgoraj. Zespół Bartłomieja Kowalika po wyrównanej walce pokonał Tomasowię Tomaszów Lubelski 3-2, a przypominamy, że Tomasowia to rywal notowany wyżej w czwartoligowej tabeli. Goście rozpoczęli spotkanie jak na faworyta przystało, nie minął kwadrans, a prowadzili 1-0. Biłgorajanie odpowiedzieli bardzo szybko, w 23 minucie doprowadzili do wyrównania. Dośrodkowanie w pole karne Bartosza Raduja strzałem głową na gola zamienił Przemysław Krzyszycha. Nie minęło dużo czasu, a gospodarze cieszyli się z kolejnej bramki. Po strzale Patryka Dorosza objęli prowadzenie 2-1 i taki wynik udało się utrzymać Ładzie do przerwy. Po zmianie stron piłkarze Tomasowii rzucili się do ofensywy, ale ich zapał osłabł już po kilkunastu minutach. Dodatkowo mieli też pecha. Po strzale jednego z zawodników gości piłka jedynie obiła słupek bramki strzeżonej przez Łukasza Szawarę, a po godzinie gry to Łada cieszyła się z kolejnego gola. Bramkarz gości drugi raz w meczu wyjmował piłkę z bramki po strzale Krzyszychy. Kiedy wszystko zmierzało do szczęśliwego dla Łady zakończenia, trochę niespodziewanie 10 minut przed końcowym gwizdkiem Tomaszowianie strzelili swojego drugiego gola i za wszelką cenę próbowali jeszcze doprowadzić do remisu. Na próbach się jednak skończyło i tym samym utrzymał się wynik 3-2 dla Łady, a to oznaczało, że pierwszy raz w tym sezonie komplet punktów zdobyli właśnie Biłgorajanie. Tegoroczny skład Łady jest młody i waleczny, a gra drużyny z meczu na mecz wygląda coraz lepiej. Warto wspomnieć, że przed rundą do składu dołączyli kolejni młodzieżowcy Paweł Konopka i Adam Mazurek. Niedawno na grę w Ładzie zdecydował się też Bartosz Grasza. W okienku transferowym do zespołu Bartłomieja Kowalika dołączyli też lwowianin Jurij Podo oraz Krystian Szostak. Kolejny mecz w ramach czwartej ligi Łada rozegra w Hrubieszowie z Unią w niedzielę 1 września, początek o godzinie 17. Na własne boisko piłkarze powrócą dopiero 8 września meczem z Powiślakiem Końskowola. Początek spotkania o godzinie 16. Udanie sezon rozpoczęli też juniorzy młodsi Łady, którą reprezentują chłopcy w wieku od 15 do 16 lat. W meczu rozegranym w środę zawodnicy trenowani przez Emiliana Zygmunta pokonali Mosir Lubartów 2-1. Gole dla Biłgorajan padły po strzałach Bartłomieja Ciosmaka i Dawida Senderka.
Ponad 100 osób uczestniczyło w warsztatach rolkowych Power Slide Tour Przystanek Biłgoraj, na które zaprosili szkółka rolkowa Fan Rolki and Fit oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji. Nasze miasto było jedną z 13 miejscowości, gdzie odbyły się darmowe warsztaty z mistrzami rolek.
Rolki mają tak naprawdę wiele twarzy, można na nich i poskakać, i pojeździć szybko, i potańczyć troszeczkę między kubeczkami. Tak naprawdę na rolkach można robić wszystko, dosłownie wszystko, co było idealnie widać na dzisiejszych warsztatach, więc myślę, że to jest jeden z powodów, dla których uważam, że warto jeździć na rolkach, bo jak jedna dyscyplina nam się znudzi, to zawsze możemy sobie spróbować innej. No i tak jak mówiłam, sport to zdrowie.
Do Biłgoraja przyjechało 8 instruktorów, mistrzów w swoich dziedzinach. Wszyscy chętni podzieleni zostali na grupy i tam odbywały się zajęcia. Od podstaw jazdy poprzez slalom, freeskate, skoki, aż do slajdów.
Pamiętam, jak ostatnio byłyśmy w Biłgoraju i z większością dzieciaków dopiero pierwszy raz próbowałyśmy freestyle slalomu. W sumie nie tylko z dzieciakami, ale również z dorosłymi. Dzisiaj widzę, że niektóre twarze już gdzieś tam kiedyś się przewinęły, także bardzo się cieszę. Jest progres. Część dzieciaków też wiem, że wyjechała na wakacje, więc nie miałam okazji się z nimi spotkać, ale cisną. Mam nadzieję, że następnym razem jak przyjedziemy, to ten progres będzie jeszcze, jeszcze większy.
Rok temu warsztaty prowadził również Aleksiej, mistrz Europy w slajdach, specjalizujący się w nauce zaawansowanych technik hamowania.
Teraz ekipa jest trochę większa. Szybko przypomnieliśmy, co było ostatnio i zrobiliśmy kilka jeszcze nowych rzeczy. No i pomału tych rolkarzy jest coraz więcej w Biłgoraju.
Rozrasta się, prawda? Są, <laughs> widząc i tutaj, i dziś.
Tak. Już ledwo, już prawie się nie mieścimy na tym skateparku i musimy trochę jeździć też na zewnątrz.
Co dziś mogliście się, co dziś trenowaliście, co dziś się uczyliście?
Tak samo jak zeszłego razu, slajdy, już bardziej zaawansowane. Też podzieliłem na grupy, tą grupę, która była ostatnio, robiła trudniejsze rzeczy, ta, która nowa, to robiliśmy to, co robiliśmy w zeszłym roku. I no, mam nadzieję, że moja dyscyplina slajd będzie się rozwijać w Biłgoraju.
Warsztaty odbywały się od 16 do 20 na terenie skateparku. W programie przewidziano dwa bloki ćwiczeniowe, na które organizatorzy zaprosili zarówno dzieci, jak i dorosłych. Efekty zadowoliły nie tylko uczestników, ale i prowadzących.
Generalnie jestem mega zadowolony z tego dzisiejszego dnia. Jestem też zaskoczony, bo jednak Biłgoraj, małe miasteczko, ale jednak zapalonych rolkarzy macie tutaj bardzo dużo i naprawdę mega się cieszę, że miałem okazję poprowadzić te zajęcia z tymi wszystkimi dziećmi. Nie ukrywam, jestem trochę zmęczony, ale jest naprawdę super.
Na zakończenie wszyscy instruktorzy pokazali to, co potrafią najlepiej, czyli odbył się rolkowy pokaz jazdy mistrzów.
Jesteśmy blisko rekordu Polski teraz.